Our people are in danger.
W kontekście wojny o pierścień w sensie? Bo nie no, potyczki... A nie wiem jak potyczki były w jedynce przeprowadzone w sumie.
I have building
No, chyba tak samo. Też chyba trzeba było czekać, wiesz?
Chyba.
No, pewności nie mam jakiejś większej, ale wiesz.
Nie wiem, co sądzisz o tej mapie w ogóle?
Chujowa jest. Znaczy się, teoretycznie mam pod pewnym względem przewagę na tej mapie, ale...
Co, że wąskie gardło?
Nie, nie o to mi chodzi.
A czy tyle, no czy tyle, że tu się już wcześniej pobudowałeś? Kuźwa, czemu elfy tutaj zamieszkały? Bo co, bo las?
No a co żeś myślał?
To co jak będzie, to co jak postawimy las na Prypeci, to też tam zamieszkają?
Znaczy
Mądre to jest.
generalnie z tego co mi wiadomo, to jest teren, w którym Sauron się chyba spieprzył po tym, jak przegrał, nie? On się długo chyba...
Dol Guldur to była jego forteca, chociażby.
No ale się długo chyba gdzieś po Mrocznej Puszczy pałętał, nie?
No Dol Gulduru chociażby właśnie, ten czarnoksiężnik z Hobbita, bo pomijając już co to był za film, no to jednak no oddaje faktyczne mniej więcej wydarzenia ze Śródziemia, także no tutaj <coughs> się nie ma co czepiać.
Znaczy zacznijmy od tego, że oni tam dali Legolasa, gdzie teoretycznie nie powinno go w ogóle być w tej... Nie powinno teoretycznie go być w tej powieści, nie?
W filmie czy gdzie?
No w filmie.
Bo w książce go nie było.
W filmie Legolasa dodali, w książce go w ogóle nie było. Z tego co mi wiadomo.
A widzisz. A widzisz.
No ale generalnie mam wrażenie, że z tymi filmami było tak, że oni w
Money, money, money.
tym trzecim filmie to oni już po prostu w chuj odeszli po prostu od tego skarbu i po prostu napierdalamy się, nie? Robimy drugą bitwę o Minas Tirith czy coś w tym stylu.
No, no.
A, po twojej stronie są pająki, czy po mojej też powinny być?
Nie wiem.
Bo wiesz co, to taka dziwna sprawa, ale po mojej stronie tak pająków nie ma. Nie wiem.
No to może też być. Mam wrażenie, że pająki są dziwnie w ogóle porobione. Zauważyłem, że w centrum ich za bardzo w ogóle nie ma chyba.
Znaczy generalnie pająki jeszcze weź pod uwagę, że dostały, słyszałem, że one dostały w tej wersji dosyć potężnego boosta, bo pamiętaj, że te pająki mi skasowały raz batalion w pełni kurwa uposażony.
A batalion w pełni kurwa uposażony czego? W sumie. Bo na przykład jak gram goblinami, tam też mają pająki, to one na przykład ponoć są dobre przeciwko kawalerii. Nie wiem na ile temu ufać.
Kurwa, przebił to.
Ojebane.
Tępy. Znaczy tempa. Chuj.
Nie wiem, czy oglądałeś Castlevanię. Jeżeli nie oglądałeś, to gorąco zachęcam, żebyś obejrzał.
Nie. To zachęcaj.
Ale generalnie tam
Jest jeszcze.
w Castlevanii była taka akcja,
No.
że ktoś tam powiedział, że jeżeli pewnego dnia, że ktoś tam chciał wymordować i taka jedna postać się wzięła sobie pod lupę, żeby wymordować ludzkość i powiedziała, ta postać, powiedział w sensie, że jeżeli ktoś kiedykolwiek zapyta go, dlaczego ma w ogóle taki zamiar, to odpowiedź będzie bardzo prosta, bo jesteście kurewsko niemili.
Plusik dla niego. <laughs>
Generalnie ja wciąż czekam na następny sezon, bo trzeci sezon był zrobiony tak, że były cztery wątki. Były nawet cztery wątki, które działały się jakby oddzielnie od siebie, że kompletnie na siebie nie wpływały. I generalnie ja wciąż powiem ci szczerze, że
I have building supplies.
wciąż czekam ten sezon, bo ciekawie się tam zaczyna robić, nie?
Nie.
Bo pierwsze dwa sezony to była walka z Drakulą, a trzeci sezon, to ten ostatni to było takie jakby co się działo po wydarzenia po śmierci Drakuli. W sumie nie wiem, czy mogę mówić, że... Nie no, bo akurat to, że Dracula umrze, no to chyba jakimś wielkim spoilerem nie jest, bo to się do tego sprowadza.
Już dawno nie żyje. Chyba.
Dobra, coś mi tu nie gra.
Co?
Nie wiem, coś mi tutaj śmierdzi.
Myj się częściej.
Fuck off.
I teraz mam taką rozkminę. Czy Fuck Off to dobra nazwa na postać do Śródziemia? I jeśli tak, to kim byłaby ta postać? Lord Fuck Off. Z gór mglistych, <laughs> coś takiego, nie wiem.
Dobra.
Ale enty nie są tutaj aż tak kopeckie jak w jedynce, co nie? Przynajmniej tyle.
No. Miarka się przebrała. Ostrzegałem cię, kurwa.
No to dzięki za ostrzeżenie.
Przepraszam bardzo, jak ty mi grozisz, to ja już muszę się Chyba przegiąłem tutaj, czekaj, coś nie właśnie.
We must protect the woods.
The eye is fixed on Rivendell.
A, już wiem, gdzie przegiąłem chyba. A bo dobra, jak to.
Oprócz tego, że w każdym punkcie.
Merely resting my eyes a moment.
Jeszcze ta rzeka wkurwiająca.
Where should we build? I'm ready. We've expanded the barracks.
This will not do.
Aha, cwaniaczek.
Rally together, Lancers.
Aha, dobra, okej, rozumiem.
O, znalazłem przy okazji pajączki.
Dzięki.
Line it up. Forward. Be alert, sentry. Weapons! Protect these lands. Our fair city grows larger.
Our homes must be defended.
We must stand as one.
Chociaż nie przemyślałem tego, bo zanim tam dotrę, no to połowa czasu minie. No ale cóż.
Elves of Mithlond!
Ready, elves. Don't draw attention.
Rivendell must not fall. Hurry! We must defend these lands. Over here, elves! Our people are in danger.
The enemy's close.
A tu się mam.
The forge blades are ready. There is work to be done. Stay on guard!
Dobra, to dla przyzwoitości.
They attack our builder. The builder, he's gone.
Weapons!
Czemu się odznaczyły?
Take them out!
They're attacking a mallorn tree.
Co?
Drakonie to były bardzo dobrze, to było bardzo dobre wykorzystanie kawalerii.
No załatwiłeś, ale co by nie mówić, załatwiłeś buildera i jedno drzewo.
Nawet drzewa ci nie skasowałem.
Ja myślę, że jedno poszło.
Nie, nie poszło nawet.
A, czyli buildera tylko, dobra. Dzięki za info.
No, tylko builder dostał po piździe.
<laughs>
The forest of Fangorn will rise.
That was śmieszne.
Ooh.
We've improved the forge.
The eye is fixed on Rivendell.
Spears ready?
Lancers! Yeah! Our people are in danger.
Our homes must be defended.
Trees need tending.
The eye is fixed on Rivendell.
We protect the house of Elrond.
Take them this way! May our weapons be true. Watch for the enemy.
Treebeard, some call me.
Rally together, lancers! Where should we build?
A co tam u sąsiada?
Co? Weź nie strasz.
Co tam u...
Building supplies coming.
Nie no, pyta, co tam u sąsiada, jak pogoda, jak żona.
We must defend these lands.
Jak żona? A co to jest żona?
Taki Pokémon.
<laughs> Przedwojenny Pokémon.
No.
Trees need
Wretched beasts!
Mhm.
Shinji, I have a plan.
We must act now.
Brzmi, jakbyś miał plan.
Gdybym jeszcze go miał,
Our people are in
byłaby połowa sukcesu. No ale powiem ci, że ta mapa ma taką przewagę nad Lorien, że tutaj chociaż daje większą swobodę pod rozbudowę.
Jeszcze raz. A, że a, no, no faktycznie.
Mhm. Tak też myślałem.
To nie myśl. Uwierz, myślenie boli.
It's that golem again! Come! We have the building.
Ty też słyszysz Golluma?
Ja słyszę.
We protect the house of Elrond. Reclaim these lands. This way, elves.
Nie myśl sobie, że nie widzę.
Must be defended.
Some call me.
Our people are in danger.
The trees
The eye is fixed on
Widzisz. Aha, dobra.
fine.
We must protect Middle-earth.
Dobra,
Force them back! Defend these lands. Take them this way! They will go no further! Minions of Sauron end here!
The trees need tending.
Rally together, lancers!
A ten.
Line it up!
Czemu nie mogę...
There shall be blood this day!
Nie wiem.
Tear down this evil place! We must protect Middle-earth!
No, skosiłeś ten, kurwa, pasterza. Drzewca.
Serio?
No?
A teraz pytanie, co z tego?
No nie bany.
Put an end to this evil is upon us! Keep your wits sharp. We must protect the woods. Ready, we must protect Middle-earth. Protect the house of Elrond.
Czy wyście ochujeli? Aha, dobra.
Rally together, Lancers. Break away! Back off!
Nie pozwolę ci przejść. O, dziękuję, że wlazłeś pod zasięg.
We must protect.
Trochę mi problemu oszczędziłeś w ten sposób.
Our homes must be defended. We must protect Middle-earth. We must stand against them.
Nie wyglądało to źle, nie? O niebany.
No,
We must defend these lands.
jakoś się obroniłem.
Yeah! Weapons ready, Elves. Settle. This is the way. Where should we build?
Co tam u sąsiada?
A fair sight indeed.
Dlaczego mam wrażenie, że jak słyszę to pytanie, to mnie coś zaraz się stanie niedobrego.
Weapons ready. Protect Middle-earth. Rally together, Lancers. Rush them! We bring swords from Lorien. Riders!
Dobra, większego sensu to nie ma.
Ten trebusz mi się znalazł. A dobra.
Onward! We ride!
Nie lubię, jak mi się trebusz pojawia na mapie, wiesz?
A co ja mam powiedzieć, jak widzę po prostu 5 entów, które lecą prosto na mnie? No
4!
mam ci przypomnieć,
Nie rób ze mnie potwora, dobra?
mam ci przypomnieć, co się działo w Backlandzie?
Co się działo w Backlandzie?
Jak po prostu taki...
Ale tam było orłów od chuja i trochę.
Plus jeszcze tam chyba z 8 entów. Na szczęście miałem Gandalfa na wysokim poziomie.
Ale weź pod uwagę, że graliśmy na X2, nie?
Dobra.
We bring swords from Lorien. Larger.
Ech, nigdy się nie nauczy.
Ready, elves. The enemy is at hand.
Przy okazji te trebusze coś nie no, robią.
W chuj robią.
No jak... Znaczy nie, bo myślałem, że w sumie te trebusze, jeśli chodzi o jakieś takie właśnie chociażby katapulty czy coś, to raczej celność mają taką chujową bardziej, ale no nieźle.
Nie no, trebusze mają dobrą celność.
To aż mi podejrzane troszeczkę, bo mam wrażenie, że inne katapulty jakoś sobie z tym tak mizernie radzą.
Znaczy, o trebusze to są generalnie dobre, dobra dosyć artyleria.
Take them this way. Over here, elves. Put an end to this evil.
Mhm. Dziwne, nie celowałem w ta wieżę. Dobra.
Co do kurwy. Zdechnijcie w końcu.
No nie ma o czym gadać, kurde, nie? Próbujemy się nawzajem wymordować, to wiadomo, że tematy się jakoś
No.
się kończą w sensie. Kończą sensu stricte. Aha, i haha jeszcze mi to robi.
No muszę się jakoś przed tobą bronić.
No kurwa! Dobra, zaczyna mnie to już irytować.
Keep your wits sharp. Rivendell must not fall.
Ta, wszystko mi jeszcze rozpierdol może, co?
No taki mam plan.
Jaś ty miły.
No przepraszam, no taka praca. Praca się zwraca.
Gdzie są te jebane druidikasy?
That was
Dobra, jeszcze...
hechul. We come from Mirkwood. To się domyślam, że nie ze Swarzędza.
Wypierdalać ode mnie. No.
Znaczy dobra, znaczy wiesz, no nie wnikam w fakt, żeś mnie skosił to, ale czemu to działa z takim tym? Czemu to tak dziwnie działa?
Ale co ci tak dziwnie działa? O co ci chodzi?
Znaczy nie, no bo jest ten bo jak jest ta jak puszczasz te strzały, co nie? To jest ta ognista, w sensie, żeby tu walić, i potem leci fala, co nie?
No.
Tylko że ta fala się w ogóle nie pokazuje, w sensie jakby to się robi wcześniej. To jest o tyle wkurwiające, że to nawet nie mam czasu na reakcję.
No dobrze. No właśnie, gdybyś miał czas na reakcję, jaki sens byłoby używanie tego?
Weapons be true.
Używania tego, o.
Bo mam czas na reakcję. A to chodzi o to, że goście mi zdychają, zanim strzały do nich dolecą. I to w ogóle kurwa nie ma sensu.
Nie wiem, szczerze mówiąc.
Taka majadera. No pewnie po prostu lagi, ale no.
Na coś muszę zwalić to, że mi nie idzie, nie?
Tobie nie idzie. Stary typie, czy ty widzisz, co się dzieje? Czy ty widzisz, co się dzieje po mojej stronie?
Budujesz chyba trzecią fortecę. Dawno już nie powinno być już żadnej.
Ty masz już pewnie w tym czasie 4 fortece. Nie marudź.
Riders! We must defend these lands! Onward!
Ja ci nic jeszcze nie zdążyłem zrobić.
Czyli planujesz. Co on tam robi? A dobra, nie wiem.
No, ja teraz muszę poświęcić czas, żeby odbudować całą tą jebaną infrastrukturę, bo epidemia dżumy mi się zwaliła na moje ziemię, czytaj elfy. Zaraza, którą trzeba wytępić po prostu.
Hej, lezie w dziół.
<laughs> Miałeś, chamie, złoty róg, kurwa.
We must not fall.
Z czego to było?
Wesela.
A, Wyspiańskiego.
Znaczy nie czepiam się, że nie pamiętasz, bo kogo to kurwa obchodzi.
No i książka była chujowa. Nie oszukujmy się, lektury Zelo.
Hashtag jebać lektury.
Lektury Zelo były takie, pozostawiały wiele do życzenia.
Znaczy ogólnie lektury. Kogo Aha, no tak.
No.
Gdzie ty... Ktoś to widział?
Bosko. Widziałem.
Kurwa, gdzie w tym sens, gdzie logika?
Zdaję sobie sprawę, że ja w tym momencie mogę się poddać równie dobrze, bo już przed tym się nie obronię. Nie wiem, mogę próbować.
Wiesz co, to zaraz o coś spytam, to ale to za chwilę może. Wiesz, zakładam, że jeszcze mnie czeka ganianie za biederami.
Wal śmiało.
A nie, dobra.
Ja już nie ma sensu, bo ja...
A dobra, użyłeś wsparcia w ogóle? Bo mieliśmy chyba po dwie jednostki.
Tak.
Aha.
No
Nie, bo zapomniałem Thranduila ściągnąć.
Rohirrimowie nagle przybyli.
I ciekawostka, to ty zbudowałeś trzy fortece.
Muszę, bo już mi się kończą pomysły, jak się przed tobą bronić. O! Dobra, jest nadzieja. Elrond nie ma... Czy Elrond nie miał wojska kompletnie?
Nie no, miał coś. Aha, dobra, widzę. Nie no.
Jest nadzieja, bo ci skasowałem wojsko.
No. Znaczy mam świeżaków. Dobra, i zapisuj. Tylko może skończ fazę, ale dobra, niech ci będzie.
Faza odwrotu. <laughs> Uciekam do przodu.
No nie, niezła faza. No i powiem ci, że ja w tym momencie mogę się poddać, bo mam teraz sytuację, której bardzo chciałem uniknąć. Mianowicie nie jestem w stanie zabezpieczyć wszystkich terenów, choćbym nie wiem jak się starał.